Faryzeusze nie chcieli mieć Boga nad sobą, dlatego sprzeciwiali się Jemu. Chcieli być przywódcami narodu i czerpać z tego korzyści, ale nie byli ludźmi prawdy czy miłości. Będąc nieprzyjaciółmi Boga, byli nieprzyjaciółmi ludzi. Problem to nie jest historyczny, lecz w dalszym ciągu ma miejsce we współczesności. Bo czyż rozmaici rządzący i gremia opiniotwórcze, ustawodawcze nie proponują ludziom życie w zadekretowanych grzechach, w kłamstwie, czyż nie proponują niemoralności, selektywnego ludobójstwa i chcą mieć jeszcze zwolenników, czyli tych, którzy by ich wybierali i popierali. To ci, którzy mają dowodzić, czyli służyć prawdą i mądrością, dobrze organizować życie, aby ludzie łatwiej mogli się zbawić. A oni występują przeciwko prawdzie, przeciwko naturze człowieka i chcą być jak Bóg, ustanawiając co dobre albo co złe. Wolność wymaga prawdy, tę daje Bóg. Wymaga mądrości i męstwa od strony człowieka. Na te cnoty decydują się niektórzy. Kto więc nie ma prawdy, nie chce być mężnym, będzie niewolnikiem, będzie zakłamany i nawet jakby dobrze chcąc, źle będzie pracował przeciwko sobie. Wolność bowiem nie jest swobodą, lecz zadaniem. Jest ciężkim brzemieniem, by mając możliwość, bo wolność jest możliwością, wybierać dobro najwyższe, strzec go i służyć Jemu. Dlatego łatwiej być niewolnikiem. Niewolnik nie podejmuje decyzji. Niewolnik poddaje się jak zwierzę hodowlane i ma problemy z głowy.
Trzeba ci podjąć obowiązek wolności każdego dnia, abyś był w prawdzie, a przez to w łasce. Przez wysiłek byś kształtował swą mądrość i miłość, budując dobre relacje z ludźmi i prawdziwie służąc Panu Bogu. Faryzeusze, którzy wystąpili do walki z Jezusem, chcieli się posłużyć uzdrowionym. Bardzo dziwnie Pan Jezus uzdrowił niewidomego. Posłużył się błotem. Błoto lekarstwem. U Boga nie ma nic niemożliwego. Tak się stało. Znak oczywisty. A dla zatwardziałych faryzeuszy nie było argumentu prawdy i logiki. Ich bowiem decyzje i osądy nie wynikały ani z prawdy, ani z rozumu. Były zaborczą dyktaturą, próbą zastraszenia i podporządkowania sobie wszystkich, aby im nikt nie zakłócał ich faryzejskiego układu, w którym oni rządzili bez moralności i bez odpowiedzialności, a rządzący nie stawiali im wymagań i ich nie kwestionowali. Taka to była dyktatura tamtych dni. Uważaj, abyś nie był w podobnych okolicznościach jako bezwiedna ofiara, z którą robią co chcą. Uważaj na to, kto ci kształtuje świadomość, kto na ciebie oddziaływuje, komu zależy na twoich decyzjach. Bo jeśli robią to ci, którzy są przeciwnikami twojej wiary, Boga i prawdy o naturze ludzkiej i rodzinnej, to są to ludzie, którzy hodują niewolników. Wolność jest trudna. Wolność wymaga wysiłku, oporu, sprzeciwu i walki. Skąd się bierze wolność? Ze sprzeciwu przeciwko kłamstwu i przemocy. Wolność idzie w parze z miłością społeczną, z uczciwym traktowaniem drugiego człowieka. Kto zaś nie traktuje siebie poważnie, nie będzie dla innych lepszym człowiekiem.
Zło się zakamuflowało, ukryło się za pozorami prawdy i racji, a jednak zło jest zawsze złem. Tylko życie w łasce, w sprzeciwie wobec grzechu, można żyć Bogu na chwałę i sobie na zbawienie. Przecież faryzeusze nie reagowali na argumenty, czyli nic do nich nie docierało. Skoro cuda może wykonywać Bóg, to czemu nie uznawali Jezusa za Boga? Skoro usłyszeli świadectwo niewidomego, to czemu go lżyli i odrzucali? Dlaczego czyhali na kogokolwiek, kto by uznał Pana Jezusa za Boga, by go wykluczyć na zawsze z żydowskiej społeczności synagogalnej? Ponieważ nie podobała im się prawda. Nie podobało im się zbawienie. Oni chcieli być bogami dla siebie i dla innych. Oni chcieli stanowić o tym, co dobro i zło. Uważaj na to, by tobie się coś podobnego nie zdarzało. Bo gdybyś gdzieś stanowczo, jaskrawo sprzeciwiał się prawdzie, logice dziejów, wskazaniom rozumowym argumentów, to wtedy byłoby w tobie podobieństwo sprzeciwu wobec Boga, aby nazwać dobrem czy koniecznością chwili to, co jest grzechem. Jeśli ktoś grzeszy, niech nie dorabia do tego teorii, że grzech jest cnotą albo że jest koniecznością. Każdy grzech niechaj się jak najszybciej zakończy aktem skruchy, pojednaniem z Bogiem i pokutą. Wtedy człowiek wiedzie żywot człowieka będącego na drodze do sprawiedliwości Bożej. Gdy zaś ktoś z grzechem swoim się obnosi i próbuje znaleźć akceptację dla niego, diabelską ma duchowość w sobie, jest niebezpieczny dla siebie i wrogi dla innych. Rola Pana Boga w Twoim życiu mówi o Tobie, ale realna rola Pana Boga w Twoim życiu, bo tylko pamiętanie o Nim jako o tym, który Cię stworzył i istnieje, to jeszcze nie wiara. Wiara jest współbrzmieniem z Panem Bogiem. Wiara jest życiem u Boga i Bogiem.
Wiara to bliskość Pana Boga, która cię będzie przenikać i przeobrażać. W wierze Pan Bóg kształtuje myślenie i działanie. Człowiek zaś, który nie ogląda się na Boga i sam sobie ustanawia moralność, która jest nie według zasady dobro, zło, lecz przyjemne, nieprzyjemne, łatwe, trudne, tanie, drogie. Gdy człowiek szuka łatwizny, bezkarności, bez odpowiedzialności, samousprawiedliwienia i poklasku otoczenia, to taki człowiek jest z daleka od Boga i jest przeciwnikiem dni swoich. Faryzeusze nie przyjmowali prawdy, ona do nich nie docierała, bo gdyby ją uznali, musieliby siebie zmienić. Musieliby uznać siebie za grzeszników, a prawda im najbardziej zagrażała. Prawda jest pierwszym światłem dla ludzkiego rozumu i kto chodzi w świetle prawdy, ten się musi przemienić albo jeszcze się musi bardziej zakłamać. Decyzja Twojej woli ma znaczenie ostateczne. Rzeźbisz siebie każdego dnia przez to, co czynisz i to, co zaniechasz. Bądź więc mądry, abyś nie wchodził byle jak i w byle co. Bądź mądry, abyś był co dzień wyznawcą Pana Boga i Jego czcicielem, czyniąc dobre fakty w Twoim życiu. A to, co uczynisz, i tak jeszcze będzie wymagało korekty Pana Boga, bo wszystkie człowiecze czyny nie są doskonałe. I to dobrze, że Bóg musi korygować człowieka nawet w jego dobrych czynach, bo to świadczy o tym, do jakiej wielkości człowiek jest powołany przez Pana Boga. Wymiar Twojego życia jako wieczny to jest coś niezwykłego, co jest jako nierozpoznane, zlekceważone. I gdy człowiek nie rozpozna nawiedzenia swego, wielkiego przeznaczenia do świętości, to faktycznie nie interesuje się tym wymiarem, który daje Bóg i zajmuje się swą doczesnością, którą traktuje jako zamykającą się całość. Błąd myślenia, zanik nadziei, Powodują, iż człowiek zamiast miłować, nikczemnieje. Staje się tym, który obsługuje własny egoizm i wystarcza mu doświadczenie dnia. Módl się, czyli bądź uboga, abyś przyjął tę warstwę człowieczeństwa Twojego, tę przestrzeń Twojego stworzenia, której jeszcze w sobie nie doświadczyłeś, nie podejrzewałeś, a którą Bóg daje Ci jako łaskę po łasce. To jak dom budowany jest z cegieł, warstwa po warstwie, tak Twoje człowieczeństwo, Twoja świętość może być budowana co dzień przez wierność Bogu i wytrwałość dzień po dniu, chwila po chwili. Pan Bóg zatroszczy się o finał Twojego istnienia, a Ty bądź wierny dziś i teraz. Bo gdy zamiast zdumiewać się Bogiem, by przy Nim być, popadniesz w zadowolenie z doznań zmysłowych, jakie są Ci dane, to będziesz wtedy najbiedniejszym ze stworzeń. Człowiek, który nie poznał godziny nawiedzenia swego, traci siebie, traci Pana Boga. Módl się więc o mądrość, aby oszuści tego świata nie zabrali ci prawdy i wolności. Módl się o mądrość, abyś odróżniał dobro i zło. Módl się o to, aby twoje życie było zawsze wyborem trafnym w twoich możliwościach ostatecznych i zasadniczych. Módl się o przyjęcie wielkości Twego wybrania, do którego Cię Pan Bóg stworzył. To jest aż zdumiewające, że tak niewielu widzi prawdę, że tak niewielu chce dobra Najwyższego. To jest zdumiewające, że ludzie zakochali się w śmiertelności swojej. Był przypadek w służbach specjalnych z zemsty na swoim byłym koledze. Dopadli go, bo nie wyszło im kolejne złodziejstwo i z zemsty zakopali go żywego w grobie, w trumnie.
Doprowadzili go do sytuacji właściwie ostatecznej. W trumnie przysypany, ile można pożyć. Ale Bóg nad wszystkim czuwa. Bo jednak po pewnym czasie, trudnym do określenia, ktoś chyba z oprawców odsypał piasek z trumny. A on jakoś resztkami sił wypchnął wieko i wyszedł z grobu swojego. Wie od kogo, wie za co. Żyje po utracie wszystkiego, jakby śmierci własnej, na nowo, z mądrością, z radością, bo życie jest niezwykłą chwilą, z której trzeba korzystać. Czasami niektórzy nawracają się w sytuacjach ekstremalnych, a czasami nigdy. A ty nie czekaj na twoją ekstremalną sytuację, bo twoje ekstremum jest dziś, teraz. Bo w twoim ekstremum jest Bóg bezgraniczny, ale gościnność twoja, czyli wiara, są dosyć niewielkie. Bo wiara jest również gościnnością Boga i na różny sposób można nazywać wiarę, różnymi obrazami ją opisywać. Poryw twojego serca jest ci konieczny w kierunku Pana Boga. Tymczasem żałoba po dniu dzisiejszym, żałoba po czymkolwiek doczesnym będą cię obciążać, ponieważ jeśli czegoś żałujesz więcej niż relacji z Bogiem, która jest nie za mocna lub marna, to marny, nietrafny wybór źle ciebie określają. Módl się więc o mądrość, aby twoja wiara była wiarą na miarę Bożego obdarowania, a nie na miarę twojego lękliwego przyjęcia. Módl się, bo Bóg chce ci dać więcej, chce ci dać wszystkość swoją bez granic.